Marka GREE. Przypuszczam, że znana jest każdemu, czy to bezpośrednio poprzez logo, jakie widzicie za moimi plecami, czy to pośrednio, bo wiedzieć musicie, że co trzecie urządzenie na świecie, co trzeci klimatyzator wyjeżdża właśnie z fabryki marki GREE. Marka GREE to przeszło 30 lat doświadczenia, w Polsce są z nami od 18 lat. Zapraszam teraz do urządzenia, o którym chciałbym opowiedzieć Ci troszeczkę więcej. GREE U Crown, czyli tutaj te dwa urządzenia po mojej lewicy. Widziałem w swoim życiu wiele klimatyzatorów i możecie mi wierzyć lub też nie, ale moim subiektywnym zdaniem jest to jedno z najładniejszych urządzeń, jakie dostępne jest aktualnie w ofercie polskich dystrybutorów, czyli możliwe do zainstalowania właśnie na polskim rynku. Jeżeli już o wyglądzie tego urządzenia mowa, no to warto tutaj podkreślić bardzo ciekawy front. To urządzenie jest w kolorze szaro-srebrnym. Mamy tutaj, nazwijmy to takie szczotkowane aluminium, niektórzy mówią na to inox. Natomiast urządzenie, które wisi nad nim, jest w odsłonie takiej troszeczkę złotej. Niekoniecznie to wygląda jako złote, natomiast myślę, że jest to również ciekawa alternatywa. Samo urządzenie w sobie jest, co warte podkreślenia, dosyć tutaj wąskie. Ta głębokość tego urządzenia to zaledwie 17 cm. Dlatego czasami, kiedy ktoś przykładowo chce schować takie urządzenie za jakąś zasłonką, chociaż ja bym go raczej nie chował, no to myślę, że jest to idealne rozwiązanie, bo naprawdę urządzenie ma tutaj no, takie małe gabaryty. Taka ciekawostka, że nazwa tego urządzenia wzięła się z jego kształtu. Tutaj z boku, jak spojrzymy sobie na urządzenie, to ono wygląda jak taka literka U, stąd też właśnie nazwa, czyli U Crown. Tyle o wyglądzie tego urządzenia. Przejdźmy sobie może do takich bardziej aspektów technicznych. To urządzenie występuje w typoszeregu 2,5 kW, 3,5 kW, a także 5 kW. Jest to jedno z dwóch urządzeń aktualnie dostępnych w ofercie klimatyzatorów marki GREE, które posiadają sprężarkę rotacyjną dwustopniową. To znaczy, że mogą pracować w dużo cięższych warunkach. Przy temperaturze zewnętrznej minus 30 stopni potrafią grzać, a przy temperaturze zewnętrznej plus 54 stopnie będą w stanie chłodzić. Dodatkowo, co warto też myślę wspomnieć, przy minus 25 stopniach te urządzenia zachowują 90% swojej sprawności. Zatem jest to bardzo ciekawe urządzenie, które warto rozważyć, kiedy planujemy poza chłodzeniem także grzać się klimatyzatorem. A wszystko to przy klasie efektywności energetycznej A z dwoma plusami. Dla wszystkich instalatorów teraz bardzo ważna uwaga. Zanim zaleje Was fala niepotrzebnego stresu, musicie sparować urządzenie z pilotem.
Bez tego sparowania niestety urządzenie nie będzie reagowało na polecenia, jakie będziecie wysyłali do niego z pilota bezprzewodowego, a w jaki sposób to zrobić, wszystko opisane jest w instrukcji, jest to naprawdę bardzo proste. Na te urządzenia producent, czyli marka GREE, daje aż 7 lat gwarancji. A teraz opowiedzmy sobie, jakie dodatkowe funkcje warte są uwagi przy tym urządzeniu. Ciekawą funkcją w tym klimatyzatorze jest funkcja iFeel. Polega ona na tym, że podczas pracy urządzenia jednostka wewnętrzna ignoruje odczyty z czujki, która wmontowana jest w jednostkę wewnętrzną i odczytuje czujnik z pilota. Dzięki temu urządzenie może bardziej precyzyjnie dostosować temperaturę do pracy w otoczeniu. Klimatyzator posiada dobowy programator czasowy, dzięki czemu możemy na przestrzeni 24 godzin ustawić sobie jego pracę. Ma to oczywiście wpływ na ekonomiczniejszą pracę tego urządzenia. Tym urządzeniem możemy sterować za pośrednictwem wbudowanego już w standardzie modemu Wi-Fi. Dzięki temu za pomocą telefonu czy tabletu mamy możliwość zmieniać parametry pracy niezależnie od miejsca, w jakim się znajdujemy. To co najważniejsze, musi tam być po prostu internet. Klimatyzatorem możemy zarówno chłodzić, jak i grzać. Tą drugą funkcję będzie wspomagała tutaj grzałka tacy ociekowej, która umieszczona jest w jednostce zewnętrznej, która nie pomoże zamarznąć skroplinom, które będą się tam wytwarzały podczas grzania przy ujemnych temperaturach. Podobnie jak i w innych urządzeniach ściennych marki GREE, tak i właśnie w tym modelu mamy możliwość sterowania strumieniem powietrza w czterech kierunkach, czyli góra, dół, lewo i prawo. A jeśli już o strumieniu powietrza mowa, to warto wspomnieć, że tutaj wentylator ma aż 7 różnych biegów. Dodatkowo urządzenie posiada 3 tryby snu, także myślę, że każdy znajdzie odpowiednie ustawienia dla własnej wygody. Dla inwestorów, którzy przywiązują dużą wagę do powietrza, jakie wdychają, warto tutaj wspomnieć o bogatych filtrach, które są standardowo zainstalowane już w tym urządzeniu. A dodatkowo klimatyzator posiada jonizator powietrza, który będzie zwalczał drobnoustroje. Klimatyzator posiada możliwość utrzymywania temperatury 8 stopni, co w szczególności przyda się w pomieszczeniach, które są czasowo wyjęte z użytkowania, dzięki czemu pomoże to zoptymalizować wydatki poniesione na energię elektryczną. Urządzenie może pracować zarówno w układzie pojedynczym, jak i w systemie multisplit, czyli kilka jednostek wewnętrznych spiętych do jednego większego urządzenia zewnętrznego. Mam nadzieję, że spodobało Ci się to urządzenie. Jeżeli tak, to zachęcam do ewentualnego zakupu. Jeżeli nie, to zachęcam do obejrzenia innych materiałów, które przygotowaliśmy na temat urządzeń właśnie marki GREE.
Jeżeli masz jakieś pytania, skontaktuj się z nami, a jeżeli oglądasz ten materiał na YouTubie, to zostaw w sekcji komentarzy tutaj poniżej swoje pytanie. Zachęcam także do zostawienia łapki w górę, co daje nam motoru napędowego po to, żeby odwiedzać kolejne urządzenia, nagrywać kolejne ciekawe materiały właśnie o nich.